Cześć moi kochani, witam Was w kolejnym filmie A S M R na moim kanale. Mam nadzieję, że zostawiłeś, zostawiłaś łapkę w górę, komentarz pod tym filmem, no i nie zapomnij o subskrypcji, żeby być na bieżąco. A w dzisiejszym filmie pokażę Ci, no i usłyszysz dźwięki, zobaczysz wyzwalacze, których ja bardzo, bardzo nie lubię. Można powiedzieć, że wręcz nienawidzę. Tak, także nie przedłużając, zacznijmy od pierwszego wyzwalacza, którego bardzo, bardzo nie lubię. Napiszcie mi w komentarzach, jak nazywał się ten fidget spinner, co to było. Coś z Harry'ego Pottera, ale nie pamiętam, jak to się nazywało. Kurczę, nie pamiętam. Bardzo nie lubię jego dźwięku. Kupiłam go, żeby, żeby no, był to przyjemny fidget spinner. Okazało się, że jest strasznie głośno metalowy. Em, posłuchajcie sami, piszcie mi oczywiście w komentarzach na bieżąco, czy dane dźwięki też należą do waszych znienawidzonych, czy może wręcz odwrotnie, bardzo je lubicie. Uwaga, zaczynamy. Fidget spinner. Bardzo szybko się też zatrzymuje. Jak dla mnie to brzmi jak jakiś stary helikopter. A propos, dzisiaj jest troszeczkę słoneczniej i na niebie słychać helikopter. Mam nadzieję, że nie słyszycie go w tym filmie. No nie. Osobiście bardzo nie lubię tego fidget spinnera. Drugi wyzwalacz to są buziaki, czyli takie mouth sounds do mikrofonu. Takie, nie czuję, żeby to było coś Coś relaksującego. Dajcie znać, jak wy to odbieracie. No nie, dla mnie buziaki, nie, tragedia. Lecimy z następnym wyzwalaczem. Następny wyzwalacz, którego nienawidzę. I szczerze mówiąc nawet, nawet nie wiem, czy chcę wam go tu pokazać, bo sama jak go oglądam, to wzbudza we mnie totalne obrzydzenie. Jest to oblizywanie palców. Nie wiem, jak twórca A S M R może być w stanie robić taki wyzwalacz. Dla mnie jest to niesamowicie obrzydzające. Zróbmy to, ale tylko troszkę, bo ja nie chcę. Bardzo mnie to obrzydza, więc czekajcie, jak, jak to w ogóle robią ci twórcy? <laughs> Nie. Ja się schowam. A oni w ogóle jeszcze robią coś typu, że wszystkie palce. Nie. Nie. Ja nie dam rady nawet robić tego wyzwalacza. <laughs> Teraz. Boże, przecież to jest jakaś tragedia, że ja to w ogóle zrobiłam w tym filmie. Dajcie znać, czy was też to obrzydza, bo dla mnie jest to coś, co ja psychicznie nie mogę tego znieść. <laughs> Kolejnym wyzwalaczem, który niedawno zakupiłam, a którego bardzo nie lubię, jeżeli chodzi o dźwięk rozkładania i składania, to jest właśnie ta tubka. PopTube, czy jakoś tak to się nazywa. Dla mnie jest to zbyt głośne, zbyt agresywne, zbyt mocne i Ja czuję, że mnie to tylko porusza tak bardzo negatywnie, a wcale nie relaksuje. E, oczywiście jestem ciekawa, jak wy odbieracie ten dźwięk, bo wiem, że wiele osób tę tubkę lubi. Także przyciszcie troszkę odbiorniki. trzy, dwa, jeden. Przecież to jest głośne, strasznie i jak dla mnie jest to bardzo nieprzyjemne. Jeżeli chodzi o mouth sounds przez rurkę, to okej, to jest fajne, ale potem rozkładanie, składanie. Nie, to nie jest dla mnie. <laughs> Ale na pewno jest wielu zwolenników tego dźwięku. Następne, choć bardzo kontrowersyjne, dźwięk, którego ja bardzo nie lubię e, i nie lubię go też pod kątem wykonywania tego wyzwalacza, to nie, nie ta kula, to fishbowl. Bardzo fishbowl nie lubię wykonywać, dlatego że przy wykonywaniu tych mouth sounds, które zaraz usłyszycie, bardzo ciężko mi się oddycha i ciężko mi jest nagrać dłuższy film z fishbowl właśnie. Wiem, że bardzo lubicie ten wyzwalacz, wiele z Was bardzo, bardzo go lubi, a dla mnie jest ciężki do wykonywania i sama fishbowl nie lubię, nie przepadam za oglądaniem fishbowl, te dźwięki nie należą do moich ulubionych. Przekonajcie się sami, o co mi chodzi. Także teraz sobie ta kula tutaj wiruje, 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 wiruje i gdy się do ciebie zbliży, przestaniesz rozumieć, co do ciebie mówię. Właśnie dalej rozumiesz teraz. Mam nadzieję, że <laughs> cokolwiek zrozumiałeś, zrozumiałeś z tego, co ja tam mówiłam w tym fishbowl, ale zobacz teraz. Tak. Także, o, już słyszycie, że musiałam wziąć wdech. Dla mnie jest to ciężkie do wykonywania i ja sama nie oglądam fishbowl. Następnym wyzwalaczem, którego bardzo, bardzo nie lubię, też ze względu na to, że słuchajcie, moje, mój zgryz nie jest idealny. Mam trochę za ciasną szczękę. E, oczywiście chodzi mi bardziej o dolną. A ten wyzwalacz Wymaga bardzo pokazywania swoich zębów i obijania o nich tego pędzla. To nie jest wyzwalacz, który ja lubię. Nie przepadam za oglądaniem uzębienia czyjegoś i nie przepadam też za em, wielkim eksponowaniem swojego uzębienia, <laughs> gdzie, no dobra, górne zęby są ok, ale dolny zgryz mam właśnie zbyt ciasny, więc te zęby nie są proste. Tak, to jest mój znienawidzony wyzwalacz, też ze względu na dźwięki i tę dozę obrzydliwości. Samo to wiecie, używanie trzonka od pędzla w swoich ustach, no nie. Niekomfortowe do wykonywania i ja bardzo nie lubię tego dźwięku. Następna rzecz, której nie lubię, Uff, jest to cytryna i gruszka. Gruszka Grażyna, cytryna, jak ona miała, Celina chyba. Czyli są to dwa wyzwalacze z Lidla, które wiele z Was lubi. Ja niestety ich nie lubię ze względu na to, że przy nieodpowiednim użyciu ich te dźwięki są bardzo, bardzo mocne. Okej, jak się bardzo, bardzo delikatnie, ostrożnie ten wyzwalacz robi, jest ok. Ale ogólnie te dźwięki potrafią być bardzo mocne i one mi się strasznie kojarzą z jakąś taką e, reklamówką z lat dziewięćdziesiątych. Dla mnie nie, dla mnie nie, ale wiem, że wiele osób lubi. Oczywiście wyzwalaczem, którego nienawidzę i to już bardzo dobrze wiecie, jest speed painting. Że niby maluje coś na twojej twarzy swoją śliną.
Speed painting, no, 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 nie lubię, ale też nagrałam jakiś czas temu dedykowany odcinek ze speed painting, bo wiem, że są tego zwolennicy. No i jeżeli chodzi też troszeczkę bardziej w nawiązaniu do speed painting, nie lubię też bardzo bliskich, bardzo mocnych i bardzo mokrych mouth sounds. Mam na myśli to. Dla mnie to też jest bardzo, bardzo obrzydliwe i takie... No nie, nie, nie umiem tego nawet opisać, ale to jest coś, co się wiąże ze speed painting i z oblizywaniem swoich własnych palców. Dodatkowo nienawidzę też dźwięku. Jak wiecie, jest mikrofon trzy D O, trzy D O z uszami i są twórcy, którzy liżą te uszy. To jest też dla mnie coś niepojętego i no ja nie jestem jednych z tych jednym z tych twórców, który mógłby taki wyzwalacz nagrywać. Okej, wydaje mi się, że to wszystkie wyzwalacze, które przychodzą mi na myśl, których nienawidzę. Oczywiście nie wspomnę o jakimś widelcu na talerzu i, i wiecie, kredzie na tablicy piszczącej i tak dalej. To są takie codzienne wyzwalacze, które w codziennym życiu są dla mnie bardzo, bardzo niefajne, ale jeżeli chodzi o twórczość A S M R-ową, o moją twórczość, no to ja właśnie tych wyzwalaczy najbardziej nie lubię. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony wyzwalacz, żeby trochę poprawić, trochę bardziej optymistycznie podejść do tego filmu. No i napiszcie też swoje najbardziej znienawidzone wyzwalacze. Też jestem bardzo ciekawa. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Pamiętaj, żeby zasubskrybować. Możesz również zostać wspierającym, dzięki czemu będziesz mógł oglądać moje filmy troszeczkę wcześniej. I dziękuję Ci bardzo za obejrzenie. Widzimy się w następnym. Miłego dnia, miłego wieczoru. Buziaki. Pa, pa!